A jednak okazuje się, że Pan Bóg coś ukrywa. A właśnie, Pan Bóg, Kościół, księża, Watykan ukrywają różne rzeczy, ale czasami coś się wydostanie. I co? A właśnie. Ale co Pan Bóg ukrywa właściwie? Hmm. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy wyraźnie, pokój, dobro, zaczynamy nasze rozważanie, że Pan Jezus modląc się mówi: wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Czyli Pan Bóg rzeczywiście coś zakrywa, nie objawia, chowa, można byłoby powiedzieć, ale tylko przed niektórymi, a innym objawia, czyli daje im poznać, jakby podsuwa pod nos, żeby zobaczyć, czym to coś jest, co Pan Bóg ukrywa albo objawia, trzeba byłoby pewnie zobaczyć, wobec kogo to robi. No więc najpierw Pan Jezus mówi o tych mądrych, roztropnych. No ale dlaczego miałby Pan Bóg przed mądrymi, roztropnymi coś ukrywać? To źle być mądrym, roztropnym? To Pan Bóg nie lubi takich ludzi? Lepiej, żeby był ktoś, kto nic nie rozumie, nie pyta, nic nie szuka, i na wszystko się zgadza i taki jest w ogóle do niczego. No tak, bo takiego człowieka łatwiej kontrolować. Takim człowiekiem można manipulować, jak się chce. No, ale tego typu bajki, że Pan Bóg tak robi, to już ktoś opowiadał kiedyś. Był to ni mniej, ni więcej tylko wąż w raju, któremu swoją drogą udało się namówić Adama i Ewę, że Pan Bóg właśnie w ten sposób ich oszukuje, że nie objawia im wszystkiego, że się boi w jakimś sensie Pan Bóg Adama i Ewy. No i dlatego zakrywa, chowa przed nimi choćby tę prawdę o prawdziwych właściwościach zakazanego owocu, owocu z drzewa poznania dobra i zła. Jeśli go zjecie, to nie tylko nie umrzecie, na pewno nie umrzecie, tutaj diabeł przeczy oficjalnie i stanowczo, kategorycznie Słowu Bożemu, za czym Adam i Ewa idą, odrzucając to słowo, nie tylko w znaczeniu nakazu Pana Boga, ale w ogóle wszystko, co Pan Bóg im mówił. Niestety, taki ma skutek odrzucenie nakazów. Więc diabeł, mówiąc im, że Pan Bóg coś tam ukrywa, doprowadza ich, że jeśli zjedzą owoc tego drzewa zakazanego, co się dzieje, no to otworzą się im oczy. To znaczy będą widzieć, bo na razie nie widzicie. Zakryte niejako są wasze oczy. I Pan Bóg, gdyby chciał, to przecież dawno by wam je otworzył, powiedziałby wam co i jak, jaka jest prawda, ale tego nie zrobił. No więc możecie zrobić to sami.
A więc już ktoś był, kto próbował nas kusić do tego, że Pan Bóg nas oszukuje, coś przed nami chowa, czy w ogóle nas się boi. Zatem ci mądrzy, roztropni, o których mówi Pan Jezus w Ewangelii, to nie są ludzie, którzy mają wielką wiedzę. To są raczej osoby, które myślą, że już wszystko wiedzą. Albo w znaczeniu kogoś, kto sądzi, że zjadł wszystkie rozumy, kto może wszystkich innych pouczać, kto uznaje siebie za mędrca wszechczasów, ale niekoniecznie musi to być tak negatywne spojrzenie. To może być po prostu osoba, której się wydaje, że ma wszystkie informacje dotyczące jakiejś sytuacji, które to informacje pozwalają jej decydować, podejmować jakąś decyzję, albo też w znaczeniu oceniać innych. Widziałem, co robisz, widziałem twoją minę, więc pozwalam sobie na ocenę, że jesteś głupi, że jesteś złym człowiekiem, że można czuć do ciebie pogardę, że można z tobą nie rozmawiać, bo jesteś nikim, jesteś niewarty tego. No i taka mądrość, roztropność w cudzysłowie określa przede wszystkim ludzi, którzy nie chcą być pouczani, którzy nie przyjmują, że ich wersja, którą rozumieją, ich interpretacja jakichś wydarzeń, słów jest błędna i nie szukają w tym znaczeniu prawdy, bo uznają, że już ją mają. Więc Pan Bóg nie tyle zakrywa przed nimi jako wyraz swojego gniewu, na przykład jakiejś niechęci do nich, ale po prostu jest to konsekwencja ich decyzji, ich zachowania. Pan Bóg zakrywa w tym znaczeniu, że oni nie pytają, proszą, szukają, a Pan Bóg mówi nie i kropka, koniec. Tylko Pan Bóg, chcąc im objawić, ale widząc nastawienie ich serca, które stało się kamienne i nie chce już pozwolić się pouczyć, prowadzić, nie daje im tej łaski. Znowu, nie dlatego, że jest na nich zagniewany, czy dlatego, że jest tak wkurzony, ale po prostu odpowiada niejako na ich sposób życia, na ich decyzję. Z kolei ci prostaczkowie, którym ojciec objawia coś tam, to nie ludzie jacyś nic nie rozumiejący, ci, którzy nie używają rozumu. Yy, nic nie rozumiem. Nie, nie. Prostaczkowie w tym ujęciu to bardziej dzieci, które rozumiejąc, że nie rozumieją, pytają. Zgadzają się na to, żeby ktoś ich pouczał, żeby ktoś pokazywał im co i jak, żeby pomagał im dojść do prawdy.
I takim Pan Bóg objawia. Pamiętamy scenę, w której święty Piotr mówi o Panu Jezusie: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I Pan Jezus chwali go, mówiąc: objawił ci to Ojciec. Hmm, no właśnie. Ludzie, którzy mówią, Jezus jest prawdopodobnie Janem Chrzcicielem, Eliaszem, Jeremiaszem czy jeszcze innym prorokiem, to są ludzie, którzy nie są źli, ale to są ludzie, którzy wiedzą. To są ludzie mądrzy, którzy już przestali prawdopodobnie pytać. Coś tam usłyszeli, coś tam zobaczyli i już wszystko potrafią ocenić. I już potrafią osądzić. Czasem też w znaczeniu oskarżania. Zatem w gruncie rzeczy to my sami wybieramy, w której kategorii ludzi jesteśmy. Czy jesteśmy prostaczkami, ludźmi, którzy pozwalają się Panu Bogu prowadzić, kierować, pouczać i przyjmują Jego słowo, zachowując je, czy mędrcami, którzy wszystko wiedzą lepiej, którzy chcą decydować o wszystkim sami. Ale co też Pan Bóg by objawił albo zakrył? Być może to, o czym mówi później Pan Jezus, że nikt nie zna Ojca tylko Syn i Syna tylko Ojciec, bo to są tajemnice. I Syn objawia tym, którym chce, czyli tajemnicę tego, kim jest Chrystus, jaki jest, jak działa, czy jak go odkryć, jak go spotykać. To nie są tajemnice w znaczeniu, że trzeba mieć dużo pieniędzy, żeby je odkryć, albo że trzeba pójść na koniec świata, żeby zdobyć jakąś mapę i wtedy ewentualnie dojść sobie do celu. Nie, nie. To są tajemnice, które zdobywa się poprzez pokorę, poprzez uniżenie wobec Pana Boga, czyli mówiąc bardziej potocznie, ufając Mu we wszystkim. I ciekawie podpowiada nam to pierwsze czytanie, w którym w tym fragmencie z księgi proroka Zachariasza słyszymy o tym królu pokornym, który jedzie na osiołku. Nie jest to obraz aż tak bardzo zaskakujący, bo Pismo Święte w różnych miejscach ukazuje nam władców, czy przyszłych władców, którzy przyjeżdżają nie na jakichś wspaniałych rumakach, nie na rydwanach wojennych, ale na jakimś prostym mule czy na osiołku. Tych podróżujących na osłach znamy z innych fragmentów, więc nie jest to aż tak bardzo zaskakujący obraz. Natomiast jeśli, tak jak dalej mówi Zachariasz, ma to być król, który obwieszcza pokój, ale nie tylko w znaczeniu informacji. Halo, halo, pokój. Tylko który daje pokój, który z kolei przychodzi poprzez pokonanie przeciwników, bo tam wyraźnie jest mowa o złamaniu broni, tych narzędzi wojennych, narzędzi do ataku, narzędzi do niszczenia, do zadawania śmierci, cierpienia. Więc król łamie to wszystko. Przychodzi jako zwycięzca, więc bardziej jest to pochód zwycięzcy niż tylko cichutki wjazd króla, który obwieszcza święty spokój.
Więc to jest dziwne, że król, który jako zwycięzca wjeżdża do miasta, nie robi przemarszu swoich wojsk, nie robi defilady, żeby zademonstrować swoją siłę, swoją potęgę, troszkę się pochwalić, a troszkę pokazać wrogom, że jeśli jeszcze raz łeb wystawicie z nory, to was po prostu zdepczemy, rozjedziemy was, jak, jak śliwkę na przykład w ogrodzie zdepczemy was. A tutaj ten król wjeżdża pokorny na osiołku. I na tym polega cała heca, że moc Jezusa nie objawia się w Jego przemocy, nie objawia się w Jego sile fizycznej, objawia się w Jego pokorze. Jezus swoją pokorą wszystko zwycięża. Zwycięża złego ducha, zwycięża całe zło, zwycięża śmierć. Na krzyżu jest nierozpoznany jako król. Można powiedzieć w jakimś sensie, oczywiście to jest obraz, komuś się może wydać trochę obrazoburczy wręcz, ale można powiedzieć, że Chrystus ukrzyżowany jest jak pokorny król, który jedzie na osiołku, tak jakby krzyż był trochę osiołkiem, który jest raczej miejscem wskazującym na przegraną, na brak siły, na brak majestatu władzy. Ale właśnie tam Chrystus zwycięża, tam wszystkich wrogów niszczy. Krzyż jest miejscem, w którym Jezus objawia swoje zwycięstwo. I w drugim czytaniu dowiadujemy się, że jeśli nie mamy Ducha Chrystusowego, to nie należymy do Niego. To znaczy nie zrozumiemy tego, co Chrystus nam mówi, ale także tego, co zrobił. Będziemy wciąż szukać po ludzku, po naszemu, tylko zgodnie z naszym myśleniem. A więc jako ludzie mądrzy, w tym znaczeniu dzisiejszej Ewangelii, którzy już sądzą, że wiedzą, mówiąc, a to bez sensu, to jak Pan Bóg tak działa, to niemożliwe. Nie, nie. Bóg, gdyby był Bogiem, gdyby to był On, to by zadziałał tak, żeby zmiażdżył wszystkich moich wrogów w sekundę, a mnie by wywyższył, bo ja na to zasługuję, bo ja jestem dobrym człowiekiem i mi się należy. Za tyle lat harowania dla Pana Jezusa, pracy, działania, to mi się coś w końcu należy. I kiedy to się nie dzieje, czuję się zgorszony, czuję się, będąc niedocenionym, odrzucony. I mówię, aha, to jeśli tak, to dziękuję bardzo. Nie masz Ducha Chrystusowego, więc nie rozumiesz tego, co robi i tym samym nie pozwalasz mu działać. A tym samym, idąc jeszcze dalej, sam się pozbawiasz doświadczania Jego zwycięstwa w twoim własnym życiu. Bo to, że Chrystus zwyciężył na krzyżu, to, że wjeżdża Król Pokoju na osiołku, to co z tego? Jeśli to nie pomaga mi w moim życiu, to, to, to są pobożne bajki.
Ale właśnie Chrystus chce objawiać się jako zwycięzca w twoim życiu. Chce pokazywać swoją moc w wydarzeniach twojego życia, w tym, co uważasz za oczywiste, za realne, za rzeczywiste. Bo być może historie biblijne są trochę dla ciebie jak coś wyssanego z palca. Wydarzenia sprzed dwóch tysięcy lat, sprzed czterech tysięcy lat, no tak, no to są pobożne historyjki, takie wiecie, dla dzieci na lekcji religii, po, po wakacjach, jak wiadomo, jak wrócimy do szkoły, to wtedy tak. Ale Chrystus mówi, a co jest dla ciebie realne? I ja mówię, ym, cierpienie, to, że nie, w życiu moim dzieje się nie tak, jak chcę. I Chrystus mówi, okej, działamy tutaj w takim razie, tu objawię ci swoją moc, pozwalasz mi działać? I ja mówię, nie, bo ma być po mojemu, bo ja wiem, jak powinno być. I Chrystus mówi, ale to nie jest dobrze. Jeśli byłoby tak, jak chcesz, to będzie ruina. To się rozsypie wszystko w twoim życiu. Mhm, no to trudno, zaryzykuję. Heh. I to jest to, o czym mówi na koniec Ewangelia, że jeśli jesteśmy utrudzeni, jeśli naprawdę nam jest ciężko, to weźmy na siebie Jego jarzmo, idźmy Jego drogą. I w tym jest ukojenie, w tym jest pokój, w tym jest umocnienie. Idąc drogą Jezusa. To jest trudne, bo trzeba uwierzyć, trzeba zaufać. I to jest nasze zadanie. Pan Bóg niczego nie ukrywa. Pan Bóg nie jest jakimś skąpiradłem, który łaskę daje tylko tym, których lubi, nie wiadomo z jakiego powodu. Tym, którzy są lizusami, którzy kablują. Mówią, Panie Boże, a tamten, to wiesz, co on zrobił? A tu ja życzliwy. <laughs> Co, co z tego będę miał, przepraszam. Pan Bóg tak nie postępuje. On w relacji daje wszystko, czego potrzebujemy. Tym, których kocha. Ale wymaga to zaufania, czyli pozwolenia, by działał w moim życiu tak, jak On to zaplanował. Ogłoszenia są takie. One są na dziewięćdziesiąt siedem i pół procent. Mianowicie w najbliższy piątek, może to być także czwartek, jeszcze nie jestem pewny do końca. Wstępnie w piątek o godzinie dziewiętnastej pojawi się kolejne rozważanie, Daję Słowo przygotowanie, omawiające liturgię słowa na następną, czyli piętnastą niedzielę, zwykłą A. A w weekend, czyli w najbliższy piątek o godzinie dwudziestej pierwszej rozpoczynamy rekolekcję Ramiona Jakuba, czyli jak pokochać historię swojego życia, jak nie bać się historii swojego życia. To są rekolekcje takie, jak już od pewnego czasu to robimy, weekendowe, czyli piątek, sobota, niedziela o godzinie dwudziestej pierwszej. Kto chciałby wziąć w nich udział, musi się zapisać. To są rekolekcje oczywiście darmowe, ale potrzeba otrzymać hasło i, i też sposób dostępu. Rekolekcje odbywają się na platformie Zoom, czyli trzeba napisać maila na adres kontakt, o pardon, rekolekcje małpa d m k kropka p l. Pod tym adresem uzyskacie dostęp do rekolekcji, też wszystkie informacje potrzebne do tego, żeby się zalogować, żeby znaleźć te rekolekcje i tak dalej.
Prawdopodobnie za dwa tygodnie po tych rekolekcjach, nie teraz, nie od teraz za dwa tygodnie, tylko po tych rekolekcjach, albo w jakimś innym czasie, to jeszcze zobaczymy, jak, co nam powie pan kalendarz, będzie druga część tych rekolekcji, mianowicie ostatnia noc Izaaka, czyli rekolekcje o przebaczaniu, jak przebaczać, ale to jeszcze w przyszłości. W tym tygodniu najprawdopodobniej zrobimy, ale nie obiecuję, bo też nie wiem, w tym, czyli poniedzieli, zrobimy uwielbienie z modlitwą o uzdrowienie, ale nie wiem jeszcze w zasadzie, gdzie będę, więc to zależy od właśnie tego, czy będzie miejsce, w jakim będę mógł to tę modlitwę przeprowadzić. I to chyba tyle. No i oczywiście, gdyby ktoś chciał mieć na bieżąco informacje o, o modlitwie, o rekolekcjach, o przygotowaniu Daję Słowo, to najlepiej zapisać się na nasz newsletter na stronie franciszkanie kropka t v i wtedy na maila będziecie otrzymywali regularnie wszystkie powiadomienia o tym, co robimy, o innych rekolekcjach, o innych naszych działaniach. No to chyba tyle. W takim razie pokój i dobro.